Ty, bliźnięta, przyszłaś na ten świat jako wieczny poszukiwacz. Nie rzeczy, ale doświadczeń. Nie odpowiedzi, ale pytań. Nie jednej prawdy, ale tysiąca perspektyw, które tworzą kalejdoskop rzeczywistości. Twoje serce nie zostało stworzone dla monotonii, dla powtarzalności, dla miłości, która wie wszystko od pierwszego dnia. Przyszłaś kochać z ciekawością, z zaskoczeniem, jakby każda rozmowa była nowym wszechświatem do odkrycia. Nazywają cię niestabilnym, powierzchownym, jakby twoja potrzeba różnorodności była niedojrzałością wymagającą naprawy. Ale prawda jest inna. Ty nie jesteś niezdecydowany, jesteś wielowymiarowy. Nie jesteś powierzchowny, po prostu nie widzisz sensu w zamykaniu się w jednym sposobie bycia, gdy życie oferuje tak wiele możliwości eksploracji. Twoja miłość jest jak wiatr. Nie możesz jej złapać w dłonie, nie możesz jej zamknąć w klatce, nie możesz zmusić do pozostania w miejscu. Kochasz z umysłem tak samo mocno jak sercem. Dla ciebie rozmowa do świtu może być bardziej intymna niż 1000 pocałunków bez słów. Potrzebujesz partnera, który rozumie, że twój mózg jest twoim największym organem seksualnym. Potrzebujesz kogoś, kto nadąża za tempem twojego umysłu, kto rozumie, że twoja potrzeba zmiany nie jest brakiem zaangażowania, ale sposobem, w jaki doświadczasz życia. Kogoś, kto nie nudzi się po trzeciej randce, bo wie, że każda wersja ciebie jest jak nowy rozdział fascynującej książki. Są dusze w tym kosmosie, które nie tylko tolerują twoją złożoność, celebrują ją, które rozumieją, że kochać cię to nie poskromić wiatru, ale tańczyć z nim. I być może już spotkałaś jedną z nich, rozpoznając w jej oczach tę samą nieskończoną ciekawość życia. Jeśli poczułaś dreszcz rozpoznania czytając te słowa, to dlatego, że twoja dusza wie. Nie jesteś zbyt niestabilny dla prawdziwej miłości. Po prostu potrzebujesz miłości, która porusza się tak szybko jak ty. Zanim pójdziemy dalej, zostaw w komentarzach, który z 4 znaków, które zaraz ujawnię, zapalił iskrę w twoim umyśle. Może to była miłość, która nigdy się nie kończyła rozmową? Albo ktoś, kto wreszcie nadążał za tobą? Zasubskrybuj ten kanał, ponieważ tutaj nie robimy astrologii dla ludzi szukających prostych odpowiedzi. Tutaj mówimy do tych, którzy rozumieją, że miłość jest złożona, wielowarstwowa, ciągle ewoluująca, jak ty. Zostaw lajka, jeśli wierzysz, że prawdziwa miłość to ta, która stymuluje twój umysł tak samo mocno, jak dotyka twojego serca.
W najbliższych minutach ujawnię 4 znaki zodiaku, które mają najbardziej elektryzującą kompatybilność z bliźniętami w miłości. To nie są spokojne, przewidywalne związki. To połączenia, które iskrzą, które wyzwalają, które nigdy nie pozwalają ci się nudzić. Zbadamy, dlaczego te energie rezonują z twoją potrzebą mentalnej stymulacji i emocjonalnej wolności. Bo czasami najlepsza miłość to nie ta, która daje odpowiedzi, ale ta, która zadaje pytania. I prawdopodobnie już spotkałaś tę osobę, która rozumie, że każda rozmowa z tobą jest przygodą. Kiedy bliźnięta spotykają wagę, powietrze spotyka powietrze i tworzy się perfekcyjna melodia. Dwa znaki, które rozumieją, że miłość zaczyna się w umyśle, nie w ciele. Że prawdziwa intymność rodzi się z wymiany idei, nie tylko dotyku. Z wagą nie musisz tłumaczyć, dlaczego słowo może cię podnieść bardziej niż gest. Waga mówi twoim językiem, bliźnięta. Językiem niuansów, perspektyw, nieskończonej analizy wszystkich stron każdej sytuacji. Podczas gdy inni denerwują się twoją tendencją do widzenia każdego argumentu z tysiąca kątów, waga nie tylko rozumie, dołącza do zabawy. Wasze rozmowy są jak taniec intelektualny, gdzie każde prowadzi na zmianę. To jest związek estetów. Oboje cenicie piękno, nie tylko wizualne, ale intelektualne, emocjonalne, koncepcyjne. Razem tworzycie życie, które jest dziełem sztuki. Wasze domy są starannie skomponowane, wasze randki są przemyślane, wasze rozmowy są jak poezja w ruchu. Piękno nie jest dla was luksusem, jest koniecznością. Waga daje ci coś cennego. Harmonię w twoim chaosie. Podczas gdy ty jesteś jak burza pomysłów, często sprzecznych ze sobą, waga ma talent do znajdowania równowagi. Nie zmusza cię do wyboru jednej wersji siebie, pomaga ci pogodzić wszystkie. Pokazuje ci, że można być wielowymiarowym i wewnętrznie spójnym jednocześnie. A ty, bliźnięta, dajesz wadze to, czego potajemnie pragnie. Decyzyjność w lekkości. Waga może ugrzęznąć w wiecznej niezdecydowaniu, ważąc opcje w nieskończoność. Ty pokazujesz, że można podjąć decyzję bez dramatyzowania, że można się mylić i to jest okej, że życie to eksperyment, nie egzamin. Razem tworzycie związek, który jest tak towarzyski, że wasi przyjaciele żartują, że jesteście bardziej dostępni dla nich niż dla siebie. Oboje kochacie ludzi, rozmowy, wymiany. Wasze życie społeczne jest bogate. Kolacje, wernisaże, debaty do świtu. Razem jesteście jak salon intelektualny, gdzie każdy chce być. Wasze życie intymne jest subtelne i wyrafinowane. Waga przynosi zmysłowość, romantyzm, uwagę na szczegóły.
Ty przynosisz playfulness, komunikację, gotowość do eksperymentowania. Razem tworzycie intymność, która jest zarówno piękna, jak i zabawna, gdzie można rozmawiać i kochać się jednocześnie, gdzie słowa są tak erotyczne jak dotyk. Ale są wyzwania. Dwa znaki powietrza mogą stworzyć tornado idei bez lądowania. Możecie rozmawiać o uczuciach zamiast je czuć. Analizować miłość zamiast jej żyć. Planować przyszłość, która nigdy nie nadchodzi, bo oboje jesteście zbyt zajęci debatowaniem opcji. Waga może potrzebować więcej romantyzmu, więcej gestów, więcej pokazywania uczuć, niż spontanicznie dajesz. Może czuć się zraniona, gdy w ferworze nowych pomysłów zapominasz o rocznicach, obietnicach, małych rytuałach, które są dla niej ważne. A ty możesz czuć się przytłoczony potrzebą wagi do ciągłego partnerstwa. Jej my może czasami dusić twoje ja. Jej potrzeba harmonii może frustrować, gdy chcesz po prostu powiedzieć prawdę bez owijania w bawełnę. Waszym wyzwaniem jest balans między połączeniem a indywidualnością. Jeśli znasz wagę i czujesz tę mentalną symfonię między wami, wiedz, wszechświat dał ci partnera, który nie tylko nadąża za twoim umysłem, ale tańczy z nim w doskonałej harmonii. Kiedy bliźnięta spotykają wodnika, powstaje elektryczna burza. Dwa znaki powietrza, które nie tylko rozumieją potrzebę wolności, wymagają jej. Z wodnikiem nie musisz tłumaczyć, dlaczego potrzebujesz przestrzeni. Nie musisz usprawiedliwiać swojej potrzeby różnorodności. On żyje tak samo, wolny, niezależny, nieskrępowany. Wodnik fascynuje cię swoją oryginalnością, bliźnięta. Podczas gdy ty jesteś ciekawy wszystkiego, wodnik ma wizje, których nikt jeszcze nie pomyślał. Ty zbierasz informacje, on tworzy rewolucję. Ty zadajesz pytania, on kwestionuje same założenia. Ta oryginalność umysłu jest nieodparcie atrakcyjna dla kogoś, kto ceni intelektualną stymulację ponad wszystko. To jest związek dwóch indywidualistów, którzy wybierają być razem, nie z potrzeby, ale z chęci. Wodnik nie potrzebuje cię, aby być kompletnym, jest już kompletny. I właśnie dlatego może cię kochać w sposób zdrowy, nie z desperacji, ale z wyboru. I ty dajesz mu to samo. Wolność bycia sobą obok kogoś, nie dla kogoś. Wodnik uczy cię, że twoja adaptacyjność może służyć wyższym celom. Podczas gdy ty naturalnie dopasowujesz się do każdego otoczenia, wodnik pokazuje ci, że można być kameleonem i jednocześnie mieć rdzeń wartości.
Że można zmieniać formy, nie tracąc istoty. Przekształca twoją wszechstronność w siłę dla zmiany społecznej. A ty, bliźnięta, dajesz wodnikowi coś, czego nie wiedział, że potrzebuje. Lekkość. Wodnik może być tak poważny w swoich wizjach zmiany świata, tak zaabsorbowany przyszłością, że zapomina żyć teraz. Ty przypominasz mu, że można być rewolucjonistą i śmiać się jednocześnie. Że zmiana świata nie musi być ciężka, może być radosna. Razem tworzycie związek, który wygląda jak najlepsza przyjaźń, jaka może istnieć. I to jest wasza siła. Nie ma między wami ciężkości, dramatu, posiadania. Jest lekka wymiana energii, gdzie każde czerpie od drugiego, nie wyczerpując. Wasi przyjaciele czasami nie wiedzą, czy jesteście parą, czy najlepszymi przyjaciółmi. A odpowiedź brzmi: oboje. Wasze życie seksualne jest eksperymentalne i wyzwolone. Wodnik przynosi nieszablonowość, otwartość, gotowość do próbowania wszystkiego. Ty przynosisz komunikację, playfulness, zdolność do śmiechu nawet w intymności. Razem tworzycie przestrzeń, gdzie nie ma wstydu, osądu, oczekiwań, tylko eksploracja. Ale wyzwania są realne. Dwa znaki tak intelektualne mogą stworzyć związek całkowicie w głowie. Bez groundingu w emocjach, bez fizycznej bliskości, bez rzeczywistego zobowiązania. Możecie być tak zajęci własnymi projektami, że związek staje się czymś, co dzieje się przypadkowo, nieintencjonalnie. Wodnik może być emocjonalnie odległy nawet dla ciebie, który nie jesteś najbardziej emocjonalny. Jego chłód, jego skłonność do intelektualizowania wszystkiego może czasami sprawiać, że czujesz się samotny, a ty możesz być zbyt rozproszony, zbyt niespójny dla kogoś, kto ma jasną wizję i misję. Możecie też mieć problem z rutyną, zobowiązaniem, groundingiem. Kto zadba o przyziemne sprawy, gdy oboje żyjecie w świecie idei? Kto będzie emocjonalnym centrum, gdy oboje preferujecie analizę? Waszym wyzwaniem jest czasami zejść z głowy do serca, z przyszłości do teraz. Jeśli znasz wodnika i czujesz tę elektryczną wymianę wolnych umysłów, wiedz, wszechświat dał ci partnera, który rozumie, że prawdziwa bliskość może istnieć nawet na dystans, że miłość może być wolna i głęboka jednocześnie. Kiedy bliźnięta spotykają lwa, powietrze spotyka ogień i tworzy show. Jesteście przeciwieństwami, które się przyciągają z magnetyczną siłą. Ty jesteś wszędzie i nigdzie. Lew jest centrum uwagi. Ty jesteś tysiącem możliwości. Lew jest jedną pewną prawdą. Ty jesteś pytaniem, lew jest odpowiedzią. I w tym kontraście jest elektryczna chemia.
Lew fascynuje cię swoją pewnością siebie, bliźnięta. Podczas gdy ty wahasz się między wersjami siebie, lew jest niewzruszony w swojej tożsamości. Nie ma wątpliwości, kto jest, czego chce, dokąd zmierza. Ta absolutna pewność jest jak słońce w twoim zmiennym niebie. Ciepła, jasna, niezawodna. I podświadomie pragniesz tego grounding, choć nigdy byś się nie przyznał. Lew daje ci coś rzadkiego. Pełną uwagę. Podczas gdy inni gubią się, próbując nadążyć za twoimi zmianami, lew po prostu cię absorbuje. Wszystkie wersje ciebie. Gdy mówisz, słucha z taką intensywnością, jakbyś był a najfascynującą osobą na świecie, a dla lwa w tej chwili jesteś. Ta zdolność do totalnej obecności jest odurzająca. To jest związek, który jest teatrem żywym. Lew przynosi dramatyczność, wielkie gesty, pasję. Ty przynosisz dialog, zmienność, niespodzianki. Razem jesteście jak spektakl, który nigdy się nie kończy. Wasze kłótnie są jak sceny dramatyczne. Wasze pojednania są jak finał opery. Życie z wami nigdy nie jest nudne. Lew uczy cię o lojalności. O tym, że można być wielowymiarowym i jednocześnie zaangażowanym. Że można mieć 1000 zainteresowań i jedną osobę, która jest priorytetem. Lew nie toleruje bycia jedną z wielu opcji. Wymaga bycia wyborem. I to cię wyzwala. Nauczasz się głębokości przez jego intensywność. A ty, bliźnięta, uczysz lwa o lekkości. Pokazujesz mu, że życie nie musi być zawsze poważne, dramatyczne, intensywne. Że można śmiać się z siebie. Że nie trzeba być zawsze na piedestale. Czasami można po prostu być człowiekiem, pełnym sprzeczności i niedoskonałości. Twój humor uwalnia lwa od ciężaru własnej wielkości. Razem tworzycie życie społeczne, które jest legendarne. Lew przyciąga ludzi swoją charyzmatyczną obecnością. Ty zabawiasz ich błyskotliwymi rozmowami. Wasze przyjęcia są miejscem, gdzie każdy chce być. Wasze historie są tymi, które ludzie powtarzają. Jesteście tą parą, która robi zwyczajne wydarzenie niezapomnianym. Wasze życie seksualne jest dynamiczne i zabawne. Lew przynosi pasję, wielkość, romantyczne gesty. Ty przynosisz różnorodność, playfulness, gotowość do eksperymentowania. Razem tworzycie intymność, która jest zarówno intensywna, jak i lekka, gdzie można być poważnym i śmiać się jednocześnie. Ale wyzwania są znaczące. Lew potrzebuje być centrum twojego wszechświata, a ty masz zbyt wiele planet w orbicie, aby dać komuś monopol.
Jego potrzeba wyłączności może kolidować z twoją potrzebą różnorodności społecznej. Może być zazdrosny o twoją uwagę, czas, energię. I ty możesz czuć się duszony. Lew może być zbyt dominujący, zbyt pewny siebie, zbyt skupiony na sobie dla kogoś, kto ceni elastyczność i wzajemność. A ty możesz być zbyt nieuchwytny, zbyt niespójny, zbyt emocjonalnie niedostępny dla kogoś, kto potrzebuje totalnego oddania. Możesz też ranić lwa swoim detachment, kiedy intelektualizujesz to, co dla niego jest głęboko emocjonalne. Kiedy traktujesz jako opcję to, co dla niego powinno być przeznaczeniem. Waszym wyzwaniem jest znaleźć balans między jego potrzebą intensywności a twoją potrzebą lekkości. Jeśli znasz lwa i czujesz to magnetyczne przyciąganie przeciwieństw, wiedz, wszechświat dał ci kogoś, kto nie nadąża za tobą, ale daje ci powód, by czasem zwolnić, zatrzymać się, być całkowicie obecnym w jednym momencie. Kiedy bliźnięta spotykają barana, powietrze spotyka ogień i wybucha fajerwerk. To nie jest spokojny związek. To jest ekstremalna jazda, pełna adrenaliny, spontaniczności, decyzji podejmowanych o 3 w nocy. Z baranem nigdy nie wiesz, co przyniesie jutro. I to właśnie kochasz. Baran mówi językiem, który rozumiesz, akcji. Podczas gdy inni mówią o robieniu rzeczy, baran po prostu robi. Ty masz pomysł? Baran wdraża. Ty mówisz, a co jeśli? Baran mówi, sprawdźmy. Ta zdolność do natychmiastowego przekształcania myśli w działanie jest elektryzująca dla kogoś, kto żyje w świecie możliwości. To jest związek wiecznej młodości. Oboje macie w sobie tę dziecięcą energię, ciekawość, entuzjazm, gotowość do zabawy. Z baranem nie dorastasz w nudny sposób, dorastasz w przygodę. Wasze życie razem to kolekcja spontanicznych decyzji, szalonych pomysłów, historii, które zaczynają się od pamiętasz jak. Baran daje ci coś, czego podświadomie potrzebujesz. Kierunek. Podczas gdy ty możesz rozpraszać się w 1000 kierunków, baran ma jasność. Robimy to teraz. Ta decyzyjność jest wyzwalająca. Zamiast grzęznąć w analizie, po prostu działasz i odkrywasz, że to jest właśnie to, czego chciałeś. A ty, bliźnięta, dajesz baranowi coś równie cennego – strategię. Baran działa na instynkcie, czasami skacze przed pomyśleniem. Ty pokazujesz mu, że można być spontanicznym i mądrym jednocześnie. Że 3 minuty myślenia mogą zaoszczędzić 3 godziny problemów. Ty jesteś mózgiem do jego mięśni. Razem tworzycie życie pełne przygód. Nie jesteście parą, która spędza weekendy na kanapie. Jesteście parą, która budzi się w sobotę i decyduje polecieć gdzieś na impuls.
Wasze życie to seria eksperymentów, nowe hobby, nowe miejsca, nowe wersje siebie. Nuda nie ma szans. Wasze życie seksualne jest spontaniczne i dynamiczne. Baran przynosi pasję, fizyczność, inicjatywę. Ty przynosisz playfulness, komunikację, gotowość do próbowania wszystkiego. Razem tworzycie intymność, która jest zawsze świeża. Może być w kuchni, w lesie, o świcie. Nigdy nie wiecie, dopóki impuls nie uderzy. Ale wyzwania są realne. Oboje możecie być zbyt niespokojni, zbyt skupieni na następnej rzeczy, aby docenić to, co macie. Możecie być jak dwa statki, które mijają się w nocy, każde w swojej przygodzie, zapominając stworzyć wspólną. Brak groundingu może sprawić, że związek nigdy nie nabiera głębi. Baran może być zbyt bezpośredni, zbyt impulsywny, czasami brutalny w swojej szczerości, ranić cię nie myśląc. A ty możesz być zbyt nieuchwytny, zbyt intelektualny, czasami zimny w swoim detachment, frustrować barana, który chce prostoty i bezpośredniości. Możecie też mieć problemy z zobowiązaniem. Oboje kochacie wolność, nienawidzicie rutyny. Kto będzie stabilizującą siłą? Kto będzie pamiętał o przyszłości, gdy oboje żyjecie chwilą? Waszym wyzwaniem jest zbudować coś trwałego z dwóch energii, które naturalnie opierają się trwałości. Jeśli znasz barana i czujesz tę elektryzującą mieszankę mentalnej stymulacji i fizycznej akcji, wiedz, wszechświat dał ci towarzysza przygód, który przekształca twoje pomysły w rzeczywistość szybciej niż możesz powiedzieć, a co jeśli? Drogie bliźnięta, wszechświat ma dla ciebie wiadomość, którą twój niespokojny umysł musi usłyszeć. Twoja złożoność nie jest problemem do rozwiązania, jest darem do celebrowania. W świecie, który żąda, abyś był, a jedną rzeczą, ty przyszłaś eś pokazać, że można być wieloma i wciąż być autentycznym. Cztery znaki, które ci ujawniłem, to różne drogi do tej samej prawdy. Prawdziwa miłość nie wymaga, abyś był, a mniej sobą. Waga daje ci harmonię w złożoności. Wodnik daje ci wolność w bliskości. Lew daje ci głębię w intensywności. Baran daje ci akcję w myśli. Każdy na swój sposób celebruje twoje wszystkie wersje. Ale pamiętaj, zanim znajdziesz kogoś, kto pokocha wszystkie twoje ja, musisz sam je zaakceptować. Przestań przepraszać za swoją niespokojność, za swoją ciekawość, za swoją potrzebę różnorodności. To nie jest niedojrzałość. To jest twoja natura.
Prawdziwy problem nie jest w tobie. Jest w świecie, który gloryfikuje prostotę. Twoja zdolność do widzenia wszystkich perspektyw jest darem, ale tylko gdy pamiętasz o własnej. W całej twojej elastyczności, w całej twojej adaptacji, nie zapomnij. Ty też masz centrum, wartości, prawdę. Nie jesteś tylko echem innych, jesteś własną symfonią. Prawdziwa miłość dla ciebie nie będzie ciężka, nie będzie monotonna, nie będzie wymagać, abyś był a zawsze taki sam. Będzie lekka jak wiatr, zmienna jak ty, ale stabilna w swojej niestabilności. Paradoks, który tylko ty możesz w pełni docenić. Może już jesteś z jednym z tych znaków, ucząc się codziennie, jak być wieloma i jednym jednocześnie, jak być wolnym i zaangażowanym, jak być wszędzie i gdzieś. Może dopiero ich spotkasz, gdy przestaniesz szukać kogoś, kto cię rozwiąże, a zaczniesz szukać kogoś, kto cieszy się twoją złożonością. A jeśli ta osoba jeszcze nie przyszła? Jeśli teraz eksplorujesz sam? To jest doskonale. Ty, lepiej niż ktokolwiek potrafisz być szczęśliwy sam. Masz cały wszechświat w głowie, wystarczająco dużo, aby nigdy się nie nudzić. Prawdziwy partner dla ciebie to nie ktoś, kto wypełnia pustkę. To ktoś, kto dodaje jeszcze więcej bogactwa do już pełnego życia. I gdy ta osoba przyjdzie, gdy znajdziesz kogoś, kto patrzy na wszystkie twoje wersje nie z frustracją, ale z fascynacją, kto mówi pokaż mi więcej, zamiast bądź mniej, wtedy, bliźnięta, zrozumiesz. Najlepsza miłość to ta, która daje ci przestrzeń do bycia wszystkim, czym jesteś. Bo wszechświat nie wysłał cię, aby znaleźć kogoś, kto cię uprości. Wysłał cię, aby znaleźć kogoś, kto celebruje twoją złożoność jak dzieło sztuki, które nigdy nie przestaje zaskakiwać. Dotarliśmy do końca tej podróży przez wielowymiarowe pasaże twojego serca bliźniąt. Ale to nie koniec. To początek głębszej refleksji nad tym, jak chcesz kochać i być kochany A. Czy chcesz być uproszczony A, czy celebrowany A? Czy chcesz kogoś, kto zrozumie cię raz i na zawsze? Czy kogoś, kto cieszy się odkrywaniem cię każdego dnia na nowo? Jeśli jesteś bliźniętami i rozpoznałaś się w tych słowach, zostaw w komentarzach. Który z tych czterech znaków rozpalił twój umysł? Jak wyglądała ta dynamiczna wymiana? Co nauczyłaś się o sobie przez tę relację pełną ruchu? A jeśli jesteś innego znaku, ale kochasz bliźnięta, podziel się. Jak to jest kochać kogoś, kto jest inny każdego dnia?
Jak to jest nadążać za umysłem, który nigdy nie przestaje? Zasubskrybuj ten kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych głębokich analiz o astrologicznych kompatybilnościach. Tutaj nie mówimy o upraszczaniu siebie dla miłości. Mówimy o znajdowaniu miłości, która celebruje Twoją pełną złożoność. Zostaw lajka, jeśli ten film przypomniał Ci, że Twoja wszechstronność nie jest wadą wymagającą naprawy, ale darem wymagającym celebracji. Pamiętaj, drogie bliźnięta, miłość, której szukasz, nie będzie monotonna. Będzie rozmową, która nigdy się nie kończy. Będzie przygodą, która ciągle się odnawia. Będzie przestrzenią, gdzie możesz być wszystkimi wersjami siebie bez przepraszania. I gdy ją znajdziesz, lub ona cię znajdzie, rozpoznasz ją nie po spokoju, ale po ekscytacji, po uczuciu. Tak, z tą osobą mój umysł może tańczyć, moje serce może być lekkie, moja dusza może być wolna. A to, mój, a błyskotliwy, a przyjacielu, przyjaciółko, jest rzadsze i cenniejsze niż wszystkie przewidywalne związki świata. Do następnego razu. Niech gwiazdy prowadzą Twoją ciekawość i niech Twój umysł zawsze znajdzie partnera do tańca w tym pięknym, chaotycznym, fascynującym życiu.